Witam wszystkich na kanale Stalowy Szok. Nie mamy chyba wątpliwości co do tego, że rok dwa tysiące dwudziesty w przyszłości nie będzie zbyt pozytywnie wspominany. Ta reguła nie ominęła też zawodów Najsilniejszy Człowiek Świata. Pomijając już kwestię nieobecnych, to dzień pierwszy zmagań musiał zostać przełożony na następny, co skomentował Brian Shaw, mówiąc, że w przeszłości było już wiele opóźnień w czasie, ale po raz pierwszy doświadczył, by danego dnia nie odbyła się ani jedna konkurencja. Komplikacje pogodowe, zagrożenie tornadem i deszcz sprawiły, że organizatorzy zrezygnowali z przeciągania ciężarówki, a zamiast tego wszystkie grupy wykonały spacer farmera na dystans w zupełnie nowej odmianie. Walizki ważące sto pięćdziesiąt kilogramów każda zawodnicy przenosili na prostej wynoszącej dziesięć metrów, po czym mogli je upuścić, ale tylko w wyznaczonej strefie. Przerwanie boju pomiędzy strefami oznaczało jego koniec. Wydarzenie numer dwa to martwy ciąg ze sztywną sztangą o wadze trzysta czterdzieści kilogramów dla grup jeden, dwa i pięć oraz przysiad dla pozostałych z trzystu piętnastoma kilogramami na plecach z koniecznością, by ciężar dotknął podpórek po bokach. Przejdźmy zatem do konkretów i wyników z dwóch rozegranych pierwszego dnia konkurencji. Grupa numer jeden i podwójny triumf Jerego Pritchetta, dający mu bezpieczną czteropunktową przewagę nad Richardsonem i Peñą. Amerykanin zdeklasował wszystkich w spacerze farmera, czego można się było spodziewać i dało to również komfort wyjścia do martwego ciągu jako ostatni i zrobienie tylko tylu powtórzeń, ile musiał, by zaliczyć zwycięstwo. Grupa druga i nieznaczne prowadzenie jakże niesamowitego dziadka Felixa, ale w tej grupie może się jeszcze wydarzyć dosłownie wszystko, gdyż różnica między Anglikami i Felixem na pierwszym i Bishopem na ostatnim miejscu to zaledwie dwa punkty. Póki co jest to zdecydowanie najbardziej wyrównana grupa, najmniejsze dysproporcje w spacerze farmera i aż trzech atletów z wygrywającym wynikiem dziewięciu martwych ciągów. Oleksiej Nowikow niewątpliwie przyleciał na Florydę bardziej zdeterminowany i silniejszy niż kiedykolwiek. dwudziestoczterolatek zapewne nie chce dopuścić do kolejnej dogrywki w kulach jak w zeszłym roku, gdy przegrał z Treyem Mitchellem po niesamowitym pojedynku, gdyż kula latała nad poprzeczką łącznie dwadzieścia dziewięć razy. Po uzyskaniu najlepszego wyniku w farmerze z całej dwudziestopięcioosobowej stawki, Ukrainiec musiał jednak uznać w przysiadach wyższość Amerykanina Mitchella, który usiadł ze sztangą aż jedenaście razy. Kontuzji niestety doznał Gavin Bilton. Walka o najmniejsze nawet pół punktu w tej grupie niewątpliwie będzie trwać do ostatnich sekund. W grupie czwartej bez niespodzianek. Hicks pomimo fatalnego spaceru farmera nadrobił to w przysiadach, a Bobby Thompson potwierdza dobrą dyspozycję z Arnolda. Jest też J F Caron, ale o nim już chyba możemy mówić w kontekście finału. Ostatnia grupa, a w niej na czele kolejny Anglik Terry Hollands. Niewątpliwie zamiana przeciągania ciężarówki na spacer farmera nie przysporzyła mu dyskomfortu, bo jak wiemy, jest to kolejny z jego asów w rękawie. Być może była to nawet zmiana na korzyść, gdyż Brytyjczyk wydaje się dużo lżejszy i sprawniejszy niż choćby w wersji siebie, którą zajął najniższy stopień na podium. Ciekawa zapewne będzie też walka o trzecie miejsce, gdyż Hollands i Shaw wydają się być poza zasięgiem. Na tym możemy zamknąć dzień pierwszy zmagań o miano najsilniejszego człowieka świata dwa tysiące dwudziestego roku, a ja już z tego miejsca zapraszam na dzień drugi i kolejne podsumowanie zdarzeń z Bradentonu w U S A.